Cześć, zapraszam Cię na jogę dla biegaczy, powitanie słońca. Dzięki temu będziesz biegać lepiej, szybciej i bezpieczniej. Rób je codziennie przez 30 dni co najmniej, a zobaczysz efekt. Stań w lekkim rozkroku, nogi na szerokość bioder. Zrób wdech i z wdechem przetocz ręce na boki do góry. Wyciągnij się mocno i z wydechem zrób skłon na ziemię. Rozluźnij całe ciało, poczuj, jak się relaksuje. I oddychaj. Złap się za łokcie i teraz przetocz ciało, tułów na lewą stronę, tak żebyś poczuła, poczuł rozciąganie się prawego boku. Zrób to na prawą stronę i rozciągnij lewy bok. Ponownie na prawo, na lewo <laughs> i na prawo. Zegnij kolana, tak jakbyś chciała, chciał usiąść na krzesełku, a ręce wyprostuj i przetocz je na samą górę, najwyżej jak potrafisz. Plecy proste i oddychaj. Złącz dłonie, przekręć ciało na prawą stronę, opierając łokieć na udzie i oddychaj. Znowu ręce do góry proste, złącz dłonie i tym razem na drugą stronę. Ręce proste do góry, opuść dłonie na ziemię i prawą nogę wyciągnij mocno do tyłu, odstaw ją do tyłu za siebie, daleko, daleko, najdalej jak potrafisz. Oddychaj. Teraz przenieś ciężar ciała do przodu, najdalej jak możesz i z powrotem do tyłu. Do przodu i do tyłu. Odstaw prawe kolano na ziemię. Stopę obciągnij. Zrób wdech i unieś wysoko ręce do góry, patrząc za rękoma, jak najdalej możesz. Rozewrzyj ręce na boki i skręć ciało na bok.
Prawa ręka na udo, lewa do góry, wojownik numer 2. Teraz lewa na ziemię przy lewej stopie, a prawa ręka wysoko do góry. Wojownik numer 3. Opuść obydwie dłonie na ziemię. Oddychaj. Podwiń palce stóp prawej stopy nogi. Unieś kolano. Odstaw lewą nogę do prawej. Oddychaj i bardzo powoli zejdź na ziemię, czyli zegnij łokcie powolutku, pomalutku. Zatrzymaj się tuż nad ziemią. Opuść ciało, odwiń palce stóp i podnieś klatkę piersiową. Odepchnij się od ziemi. Rozluźnij ramiona, opuść się niżej barki. Podwiń palce stóp, unieś wysoko biodra do góry i jesteś w pozycji psa z głową do dołu. Teraz zegnij lekko raz jedno kolano, raz drugie, tak jakbyś chodziła, chodził, ale robisz to w tej pozycji. Staraj się piętami dotykać ziemi. Obydwie nogi proste, mocne, proste plecy. Podnieś lewą nogę do góry i mocnym ruchem odstaw ją między dłonie. <laughs> Plecy proste. Prawą nogę dostaw do lewej. Opuść dłonie na ziemię. Pięty podnieś. Wyprostuj plecy. Teraz jesteś w pozycji żabki. Podnoś biodra do góry i opuszczaj na dół, nie odrywając palców rąk i stóp. Pięty mogą być u góry. Raz, dwa, trzy. Teraz unieś ciało do góry, przetaczając rękoma na boki. Z wielkim łukiem i wdechem. Złącz dłonie, opuść się do klatki piersiowej. I to samo zrób na drugą nogę.
Wdech, przetocz ręce. Wyciągnij się mocno. I z wydechem skłon. Złap się za łokcie. Przekręć ciało w prawą stronę. Poczuj, jak lewy bok się rozciąga. Teraz w lewą stronę poczuj, jak prawy bok się rozciąga. Możesz czuć rozciąganie z tyłu nóg też. W prawo i w lewo. Opuść dłonie na ziemię. Zegnij kolana do krzesełka. Ręce wysoko, wysoko do góry, proste plecy. Złącz dłonie jak do modlitwy. Przyciągnij je do klatki piersiowej i skręć ciało na prawą stronę. Dłonie, ręce proste do góry. Złącz dłonie jak do modlitwy i na lewą stronę. Dłonie do góry i z wydechem opuść ręce na dół. I teraz lewa noga do tyłu. Najdalej jak potrafisz. Plecy staraj się utrzymać proste. Jeżeli nie możesz opuścić dłoni tak jak ja w tej chwili, to podpórki sobie jakieś załatw, żeby być tak. Mogą być to książki, kostki do jogi, cokolwiek. Przetaczaj ciało do przodu, do tyłu. Do przodu, do tyłu. Do pozycji neutralnej. Odstaw kolano na ziemię. Opuść stopę. Ręce prosto do góry przetocz. Głęboki wdech. Patrz za rękoma. Otwórz klatkę piersiową, ręce na boki. Tam był wojownik numer 1, teraz wojownik numer 2. Ręka na udo. Do góry. Opuść dłoń. Do góry lewa ręka. Obydwie ręce na ziemię. Podwiń palce stóp. Unieś kolano. Odstaw prawą nogę do lewej.
I delikatnie, powolutku, zginając łokcie, opuść się na ziemię, zatrzymaj się nad ziemią. Delikatnie połóż ciało, odwiń palce stóp, dłonie przy klatce piersiowej i odepchnij się. Opuść ramiona, oddychaj. Podwiń palce stóp, biodra wysoko do góry i zginaj lekko kolana, jakbyś chciała chodzić. Plecy proste, pięty staraj się stawiać na ziemię. Obydwie nogi teraz proste. Unieś prawą nogę do góry i szybkim wymachem odstaw ją na ziemię, <laughs> między dłonie. Dostaw lewą nogę do prawej, palce na ziemię, kucnij, plecy proste, pięty mogą być uniesione i znowu z pozycji żabki unosisz biodra do góry i na dół. Raz, dwa, trzy i wielkim łukiem rękoma wróć do stania. Opuść dłonie. Dziękuję. Rób to, pamiętaj, codziennie przez co najmniej 30 dni.